Cześć, ja nazywam się Tomasz Lilia i w tym nagraniu powiem o trzech błędach, które popełniają inwestorzy graj-, grający na rynku Forex. Warto o nich pamiętać w czasie tradingu, gdyż często powodują, że tracimy przez nie swój kapitał. Ale na początek ważna nota prawna i lecimy. Pierwszy błąd. Wydaje się banalny, ale niestety jest często popełniany. Inwestorzy otwierają pozycję w momencie, kiedy jeszcze na wykresie tworzy się formacja świecowa. I tu mamy przykład. Godzina dziesiąta piętnaście, interwał jednogodzinny. Widzimy, że na wykresie tworzy się formacja świecowa, w tym wypadku układ trzech świec, tak zwana gwiazda poranna. Często inwestorzy, widząc ten układ, zapominają się i już otwierają pozycję na buy. Na kolejnym zdjęciu mamy godzina dziesiąta pięćdziesiąt pięć. Po formacji, pod którą inwestorzy zagrali, już nie ma śladu, została zanegowana. Należało poczekać do godziny, w tym wypadku jedenastej i dopiero widząc formację gwiazdy porannej, wtedy otworzyć pozycję na buy, nie wcześniej. Jest to prosty błąd początkujących graczy i często prowadzi do straty części kapitału. Brak potwierdzenia formacji świecowej oznacza, że inwestorzy opierają swoje decyzje handlowe na niekompletnych danych. To zwiększa ryzyko popełnienia błędów w ocenie sytuacji rynkowej. Takie inwestycje oparte na niekompletnych informacjach mogą być bardziej podatne na fałszywe sygnały, zwłaszcza jeśli rynek jest pod wpływem manipulacji lub nagłych zmian nastrojów rynkowych. Ba- brak potwierdzenia formacji świecowej może sprawić, że zarządzanie ryzykiem staje się trudniejsze. Inwestorzy mogą mieć problemy z określeniem odpowiednich poziomów zysku czy straty bez pełnego obrazu sytuacji rynkowej. Rynki często doświadczają większej zmienności zaraz po otwarciu, co może sprowadzić do nagłych i gwałtownych ruchów cenowych. Inwestorzy, którzy otwierają pozycję przed uformowaniem się struktury świecowej, mogą zostać narażeni na większe ryzyko takich ruchów. Podsumowując, czekamy na formację świecową, aż się uformuje, nie spieszymy się, te parę pipsów nigdy nas nie zbawi. Pamiętajmy, chrońmy swój kapitał.
Drugi błąd. Inwestorzy łapią tak zwane spadające noże. Co to oznacza? Inwestor decyduje się kupić aktywo, którego cena gwałtownie spada, zakładając, że osiągnęło ono już najniższy poziom i wkrótce wzrośnie. To podejście jest ryzykowne, a wartość aktywa może nadal spadać, prowadząc do potencjalnych strat. I tu mamy przykład. Kurs spada o osiemdziesiąt do stu pipsów i tworzy się długa spadkowa świeca albo parę świec, świec spadkowych. Najczęściej do takiej sytuacji dochodzi, gdy na rynek trafiają istotne informacje gospodarcze. Brak potwierdzenia, że cena osiągnęła najniższy poziom, może skutkować podjęciem decyzji na podstawie spekulacji zamiast na solidnej analizie. Łapanie spadających noży może generować duży stres psychiczny, zwłaszcza gdy inwestor obserwuje, że wartość jego inwestycji stale maleje. Łapanie spadających noży bez odpowiednich zabezpieczeń prowadzi do utraty znacznej części kapitału. Określenie dokładnego najniższego punktu, czyli momentu, kiedy wartość aktywa zacznie rosnąć, jest trudne, co utrudnia skuteczne łapanie spadających noży. To podejście jest bardzo ryzykowne i choć czasem przynosi zyski, często jest bardziej spekulacyjne niż oparte na solidnej analizie. Według mnie nie warto tego robić, lepiej poczekać, aż rynek uspokoi się i wtedy poszukać dobrego momentu na otworzenie pozycji. I tu trzeci błąd. Inwestorzy handlują o złych godzinach, kiedy giełdy są zamknięte, a na rynku zostają spekulanci i brokerzy. W nocy, kiedy płynność jest niższa, rynek jest bardziej podatny na nagłe i gwałtowne ruchy cenowe, co zwiększa ryzyko straty dla inwestorów. Przykład interwał M piętnaście, zakres cenowy, tutaj widzimy zaledwie, ja wiem ile to jest, dziesięć piętnaście piksów, to jest bardzo mało. Lepiej spać niż grać. Aktywność instytucji finansowych, takich jak banki centralne, jest mocno ograniczona. Zmienność cenowa i warunki rynkowe w nocy mogą być mniej przewidywalne, co sprawia, że niektóre strategie handlowe mogą być trudniejsze do zastosowania. Rozszerzany często jest też przez brokerów tak zwany swap i często dochodzi do sytuacji, że zamyka nam pozycję.
Pamiętajcie, brak pozycji to też pozycja. Chrońmy swój kapitał, kapitał, bo łatwo można go stracić. Jeśli ta wiedza, którą Ci daję, jest dla Ciebie ciekawa, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Napisz w komentarzu, o czym chciałbyś się dowiedzieć w kolejnych filmach. Inwestowanie na rynku kapitałowym jest umiejętnością, której można nauczyć się. Jeśli myślisz, żeby zająć się tym na poważnie, w rozsądny sposób, to zapisz się na bezpłatny webinar, na którym dowiesz się między innymi dlaczego dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi traci swoje oszczędności i zniechęca się do inwestowania na giełdzie, jak w prosty, logiczny oraz matematyczny sposób potrafiłem w ciągu trzech miesięcy wygenerować trzydziestotrzykrotną średnią krajową, w jaki sposób inwestować swoje nadwyżki finansowe, żeby było to bezpieczne oraz powtarzalne, jak nigdy więcej nie zmarnować bezpowrotnie swoich pieniędzy, próbując magicznych sposobów na inwestycje od różnych podejrzanych ludzi bez do- doświadczenia. Pod filmem znajdziesz link do zapisu. Sprawdźmy razem, co możemy wspólnie zdziałać. Do usłyszenia, Tomek.